Beata, posłuchaj, tylko powiedz mi...
Ja już nie mówię.
Ale ty mi powiedz nie tylko konkretnie, że pleśń, tylko co cię śmieszy, jak nazwiesz sytuację?
No byłeś bardzo dzisiaj wkurwiony, że pleśń na suficie. No to idź zobacz. I sprawdź, czy wkurw przeszedł.
Beata?
No już powiedziałam, co chciałam.
Zatrzymaj to na chwilę. Nagrywa się, zaraz to będę rozsyłał po wszystkich twoich znajomych. Do mamy twojej wyślę, do Norberta.
Srałeś już. Wkurw przeszedł. Dobra, idź, spaduwa.
Beata, z czego jesteś taka zadowolona?
No właśnie z tej myśli, że będziesz miał zatwardzenie. To będziesz miał czas na podziwianie.
Możesz wyjaśnić, o co w ogóle chodzi, jaka jest natura problemu?
Grzyb na suficie. Ale zamalowany. Także będziesz podziwiał, że swój wkurw miniony.
I co cię tak cieszy?
Że ci przejdzie. No, nara, już się zmęczyłam. Już naprawdę.
I nikt, kto to obejrzy, to się nie dowie i nie zrozumie, o co chodzi.
No to ty masz parę słów tam na koniec, możesz dopowiedzieć.
Nie będę. Nie, ja to zatrzymam za chwilę. Ty możesz zakończyć, jak chcesz, czymś co najwyżej, jak masz coś dla potomnych do powiedzenia.
<laughs> Powiedziałam.
Co cię tak śmieszy, Beata?
Idź srać.
Beata, ja ciebie od paru lat nie widziałem, żebyś miała taki dobry humor. Co cię tak bawi?
Myśl, ty na sedesie, <laughs> patrzący w sufit.
To możesz wyjawić komuś po boku, o co ci chodzi? Bo chociaż ja rozumiem, to nikt tego nie zrozumie, co tu się dzieje.
No wkurw twój.
Ja mam wkurw? Na co?
Tak, że grzyb na suficie.
No to co, to ja?
No ty.
A dlaczego ja?
No ty się wkurwiasz.
Dlaczego?
No bo moja łazienka.
Co to znaczy twoja łazienka?
No ja muszę sufit zamalować.
Dlaczego ty, a nie ja?
No bo moja łazienka, ja dbam o łazienkę, ty dbasz o kuchnię. No to grzyb idź oglądać. <laughs> Zamalowałam.
I tak nie chcesz zdradzić wszystkim, o co chodzi, żeby wiedzieli.
No przeciw antymold farbą zamalowałam grzyba na suficie.
Prawdy.
Jeszcze
I nie wiadomo, co w tym jest takiego. Nikt z zewnątrz nie zrozumie, co w tym jest śmieszne.
przecież nie srasz, żeby to obejrzeć, to nie możesz sikać, bo to będzie z tyłu. <laughs> Musisz siedzieć i patrzeć. Inaczej się nie da. Idziesz się myć, też nie patrzysz w sufit. Musisz srać i srać.
No, to mnie śmieszy.
Możesz komuś wyjawić?
No jak, to już wyjawiłam.
Komu mogę to wysłać?
Rób to, co chcę dać.
Mogę to wysłać Norbertowi?
Nie. Spaduwa, idź.
Mogę to wysłać Norbertowi?
Nie.
Beata?
Nie.
A tobie wyślę, a ty możesz wysyłać dalej komu chcesz? Komu wyślę?
Tak, wyślij mi, zrecenzuję, czy możesz.
Nie, jak ja tobie wyślę, to już nikomu nie wysyłam więcej.
No to wyślij mi.
A jak powiesz, że mogę wysłać, to się pytam, mogę Norbertowi wysłać?
Nie, nie.
Nie.
Muszę obejrzeć. No koniec, ja już skończyłam. Nara.